Witam moich widzów dzisiaj. Dzisiaj przyszedł czas wreszcie na moją sześćdziesiątkę, którą, w której będę wstawiać drzwi, bo idzie zima. I dla mnie samemu będzie buu, zimno i trzeba szybę zamknąć, bo zamarznę, żeby palców nie przyciąć. Teraz z drugiej strony. O, mocno. O, dobra. Gdzie tutaj ten jest? O, o, zamknięto, dobra. Ach, teraz będzie ciepło, jak drzwi wstawię, to uh, to będzie. O, teraz kłódkę. Zobaczymy, czy klucz pasuje do mojej kłódki, gdzie drzwi schowane. O, idealnie. No, Promil, szukaj. Szukaj. O, tylko nie pobić. O, cała. Żeby nie upadła. Nie, nie upadnie. Uj, teraz założyć się, tylko która na którą, ale ta chyba będzie z tej strony, bo ma tam skrzynkę na narzędzia. Przed założeniem to jeszcze wytrę, bo fu, ale zakurzone. Hu, hu, hu. Cała ręka. O, od razu widniej. No, teraz włożyć. O, tak jakby tu były. Teraz z drugiej strony. O, fu, ale się kurzy. Coś nie pasuje. O, to źle. O.
O, pasuje. No, zamknę czy nie? To jest pytanie. O, pasuje. Nawet kluczyk jest. A co otworzę? A, no właśnie. O, pasuje. Pasuje. O, teraz to szczelny, że i w mróz mogę jeździć. Nie to, co kiedyś bez kabiny. Teraz to jest niebo a ziemia, jak jest kabina. Drzwi zamontowane. To teraz co? Teraz idę krowom jeść dawać, no bo już nic tutaj nie zostało do zrobienia. Szyby całe, całe szyby, no. Dziękuję za oglądanie naszego kanału Gienek i Andrzej. Zapraszam do subskrypcji, no i oczywiście do komentowania, co jeszcze mam nagrać.